Dawno nie było tematów habsburskich, a z tematami habsburskimi oczywiście wiąże się również kwestia południowego Tyrolu, który jest zamieszkiwany przez ludność niemiecką, a który został przekazany Włochom w wyniku podpisanego 10 września 1919 roku w Saint-Germain-en-Laye traktatu pokojowego z pokonaną w I wojnie światowej Austrii. No, wywołało to toczący ten skrawek Europy ostry i długotrwały konflikt narodowościowy. Bo praktycznie południowy Tyrol to nie jedyny obszar pogranicza Austrii, który trafił po I wojnie światowej pod władanie Włochów. Miano Tyrolu Południowego noszą obszary państwa włoskiego najdalej wysunięte ku północy, a położone na południe od przełęczy Brenner, to jest Passo del Brennero. No jest to termin bardziej polityczny niż taki stricte historyczny. Oznacza bowiem ziemie należące do Włoch dopiero od 1919 roku przypadły im właśnie w wyniku tej I wojny światowej, a przedtem były one częścią historycznego Tyrolu jako hrabstwo i kraj koronny w składzie Austrii. Oczywiście alternatywą dla niemieckiej nazwy Südtirol jest włoska nazwa Górna Adyga, czyli Alto Adige. No aczkolwiek w bardzo częstym, a wedle niektórych źródeł nawet wzrastającym w użyciu jest Sutirolo. No, nazwa Górna Adyga pochodzi z epoki napoleońskiej, bo na ówczesną modłę francuską ukuta została od obiektu fizyczno-geograficznego, to jest od płynącej w tych stronach Adygi. Po niemiecku ta rzeka nazywała się Etsch. No i związana jest natomiast z podjętą po 1919 roku italianizacją regionu. Ja tutaj też taką mapkę przedstawiłem, na której możemy zobaczyć najważniejsze miasta tego Tyrolu Południowego albo Górnej Adygi, co kto woli, czy niemiecką nazwę, czy włoską nazwę. Administracyjnie Tyrol Południowy, czy inaczej Górna Adyga, stanowi autonomiczną prowincję Bolzano, notabene będąc elementem jej pełnej nazwy, aby wraz z leżącą na południe prowincją Trydent również w takim układzie autonomiczną tworzyć taką złożony z dwóch prowincji autonomiczny włosko-niemiecki region Trydent Górna Adyga ze stolicą we włoskim Trydencie. No realnie funkcjonują one jednak bardziej jako dwie takie odrębne prowincje, no a za sprawą przynależności do państwa włoskiego południowy Tyrol wcześniej autochtonicznie zamieszkany niemal kompletnie przez austriackich Niemców stał się obszarem etnicznie mieszanym ze znacznym wkładem ludności włoskiej. Obecnie wśród mieszkańców prowincji z obywatelstwem Włoch językiem niemieckim jako Muttersprache posługuje się blisko 70%, natomiast po włosku w północnych Włoszech mówi około 26%. Przy od paru dekad tendencji lekko wzrastającej w przypadku germanofonów, no a analogicznie spadających italofonów.
Oczywiście italofoni tak naprawdę z kolei uzyskują przewagę w pięciu komunach, zwykle skupiając się w większych ośrodkach miejskich, między innymi w liczącej 106 tysięcy mieszkańców stolicy prowincji, czyli we wspomnianym przeze mnie mieście Bolzano, gdzie relacja obu grup narodowościowych czy też językowych wynosi mniej więcej 73,8% włoskiej do 25,5% niemieckiej. Drugie co do wielkości miasto prowincji to jest Merano. No tam mieszka około 39 tysięcy mieszkańców, którzy są Niemcami. No i znaczy w zasadzie tam 39 tysięcy mieszkańców jest, połowa jest Niemców, połowa jest Włochów, no a trzecim pod tym względem będzie Bressanone, gdzie na 21 tysięcy Włosi stanowią 1/4. W latach od XVI roku do XV roku przed naszą erą rozciągnięte ku Dunajowi ziemie alpejskie opanowali Rzymianie. Ich partię północną rozczłonkowano pomiędzy prowincję Recja i prowincję Norcjum, podczas gdy południe zasiliło praktycznie Italię. No ten górzysty kraj zasiedlony przez, aż z czasem w ogóle zromanizowanych Retów, funkcjonował zasadniczo w charakterze takiego obszaru tranzytowego według rzymskich dróg na przejściu przez Alpy Wschodnie. No i kilkadziesiąt lat po upadku Cesarstwa Zachodnioniemieckiego w połowie VI wieku założono na części tych terenów longobardzkie księstwo Trydentu, które objęło także południowy fragment Tyrolu z rejonem powstałym w średniowieczu tych miast Merano i właśnie Bolzano. Od północy graniczyło ono z sięgającym początkami tego samego okresu księstwem Bawarii. Ten zameczek, który widzicie, który ja pokazałem, to jest właśnie zamek Tyrol, który znajduje się w okolicy właśnie Merano. No i na przestrzeni stuleci te transalpejskie obszary poddane zostały trwałej germanizacji dokonanej głównie przez Bawarów. W 1027 roku cesarz Konrad Salicki udzielił biskupom Trydentu i Bressanone koncesję na sprawowanie w swych diecezjach istniejących od początku chrystianizacji także mocy politycznej. Ten właśnie zasięg terytorialny owych dwóch na poły niezależnych eklezjastycznych państw, czyli Principato Vescovile di Tridento od południa i Principato Vescovile di Bressanone od północy, odpowiadał, choć jedynie w szerokim przybliżeniu, dzisiejszej właśnie prowincji Trydent oraz pewnej części prowincji Bolzano. No, książęca władza biskupów, po niemiecku Brixen, uległa niebawem postępującej erozji na rzecz sąsiedniego hrabstwa Tyrolu, wyłonionego gdzieś przed 1100 rokiem wokół zamku Tirol pod Merano, gdzie stale wzmacniając swą pozycję uzyskało z czasem niezależność od księstwa Bawarii. Ta niezależność była w 1180 roku. No i ze śmiercią ostatniego rodzimego grafa tyrolskiego przeszło ono z połową XIII wieku w gestię hrabiów Gorycji, to jest taki region włoski u podnóża Alp Julijskich, na on czas jednych z potężniejszych dynastów w południowych Alpach, by finalnie stać się dziedzicznym dobrem właśnie austriackiego domu Habsburgów w 1363 roku.
No i w ramach procesu mediatyzacji na początku XIX wieku, to jest likwidacji wielu egzystujących w granicach Świętego Cesarstwa Rzymskiego drobnych państw, w tym wszystkich księstw kościelnych, sekularyzowano w 1803 roku oba księstewka, no i inkorporując ich terytoria do proklamowanego w 1804 roku Cesarstwa Austrii, zaś w jego obrębie do nazwanego teraz krajem koronnym książęcego hrabstwa Tyrolu. Bo ładnie to się nazywało Gefürstete Grafschaft Tirol, szczerze mówiąc. No wkrótce oczywiście rezultatem klęski w wojnie z Francją została Austria zmuszona odstąpić Tyrol nowo powstałemu filonapoleańskiemu Królestwu Bawarii. No i dalsze przemeblowanie nastąpiło praktycznie w 1810 roku, kiedy dokonano rozbioru hrabstwa pomiędzy trzy sąsiednie napoleońskie twory państwowe. Przy Bawarii pozostała północna jego część z Merano, Bressanone i Brunico. Bressanone i Brunico tak naprawdę też zostały przy Bawarii, natomiast tereny na południe od tak zwanej linii napoleońskiej Cevedale, Dobbiaco, zatem wokół Bolzano oraz nade wszystko większa część dawnego państwa trydenckiego wcielona została do Królestwa Włoch, gdzie utworzono z nich departament ze stolicą w Trydencie i nazwą Górna Adyga. Inne tyrolskie ziemie zasiliły oczywiście departament Piawy, prowincje iliryjskie pierwszego Cesarstwa Francuskiego. Natomiast samo miano Górna Adyga jest jednak odrobinę starsze, sięga bowiem okresu Republiki Cisalpińskiej, gdzie istniało Distretto del Alto Adige, taka jednostka administracyjna w departamencie Benaco w latach 1797-1798, która nie miała nic wspólnego z obszarem Dipartamento del Alto Adige. Taki dystrykt rozciągał się na południowy wschód od Werony. Oczywiście Kongres Wiedeński przywrócił stan sprzed 1805 roku, co oznaczało, iż oba etnicznie różne rejony niemieckiego Tyrolu oraz włoskiego Trentino definitywnie złożyły się na austriacki kraj koronny zawiadywany z Innsbrucku. W składzie książęcego hrabstwa włoskojęzyczne Trentino, nawiasem mówiąc, przesiedlające na swym obszarze niewielkie niemieckie wyspy językowe, powstało w średniowieczu i określane było przez Austriaków również mianem Tyrolu. W takim natomiast układzie zajmująca środkową partię hrabstwa dzisiejsza prowincja Bolzano identyfikowana była z Deutsche Südtirol lub Mitteltirol. Oczywiście od zakończenia Risorgimento włoskie Trentino stanowiło obok pobrzeża austriackiego główny i naturalny obiekt Irredenty włoskiej. W 1878 roku, zatem rok po założeniu stowarzyszenia, Italia Irredenta i jego mieszkańcy podjęli próbę sprowokowania wojny o Trydent, także w obrębie samego kraju koronnego, gdzie w ujęciu całościowym zaznaczała się oczywiście przewaga ludności germańskiej, a to w stosunku 55,6% Niemców do 42% Włochów. Mimo terytorialnego wyraźnego ich rozgraniczenia dochodziło do tarć na tle oczywiście narodowościowym i tak na przykład w 1889 roku na placu obok Bozen Stadtpfarrkirche odsłonięto Walter Denkmal, taki pomnik dedykowany żyjącemu w średniowieczu znanemu niemieckiemu Walterowi von der Vogelweide. No i Włosi wznieśli w 1896 roku Monumento a Dante w Trydencie jako symbol kultury latyńskiej włoskości Trentino, okupowanego właśnie przez Austriaków. Więc wybuch wojny z udziałem Austrii przysporzył świetnej okazji do zaktywizowania włoskich wysiłków na rzecz uzyskania Trydentu i Triestu, tudzież innych regionów włoskich znajdujących się pod władzą Habsburgów. Kwestie te stały się od początku wojny przedmiotem dyplomatycznych zabiegów Włoch sądujących obydwie strony światowego konfliktu, w którym królestwo formalnie nie opuszczając swych sojuszników z Trójprzymierza, czyli Rzeszy Niemieckiej i Austro-Węgier, zdeklarowało najpierw neutralność 3 sierpnia 1914 roku, no a dla pozostania Italii w bloku państw centralnych Berlin nakłaniał Wiedeń do cesji terytorialnych na rzecz Rzymu. Austriacy, nie godząc się na większe ustępstwa, ostatecznie 10 maja 1915 roku wyrazili jedynie wolę zwrotu Włochom Trydentu oraz zgodzili się na pewne rewizje graniczne wzdłuż zachodniego brzegu Soczi, plus powołanie oczywiście włoskiego uniwersytetu w Trieście. No i było na to już jednak praktycznie za późno, gdyż prowadząc od początku marca zaawansowane rozmowy z Londynem, Włochy zawarły 26 kwietnia 1915 roku tajny układ z Ententą. To był taki pakt w Londynie. Po włosku było to Patto di Londra. No i w myśl jego uzgodnień w zamian za przystąpienie do wojny w ciągu miesiąca po stronie Ententy obiecano Włochom przyznanie im w przypadku zwycięstwa różnych obszarów austriackich niewspółmiernie rozleglejszych od tych, na które ewentualnie skłonny był przystać Wiedeń. No i w takiej sytuacji Włochy, kierując się zasadą świętego egoizmu, wyszły 3 maja 1915 roku z Trójprzymierza, natomiast wieczorem 23 maja wypowiedziały wojnę Austro-Węgrom, a Niemcom wypowiedziały 27 sierpnia 1916 roku. No i zagwarantowane Włochom przez Ententę ziemie wchodziły w zestaw kilku przedlitawskich jednostek administracyjno-politycznych, bo to był Tyrol, Pobrzeże Austriackie, Dalmacja, Kraina czy też Karyntia. No i na odcinku trydencko-tyrolskim terytoria te na wniosek w ogóle Włochów rozciągnięto aż po przełęcz Brenner, czyli poza włoskim Trentino zakwalifikowano do nich również południowy albo środkowy z punktu widzenia zasięgu ówczesnego kraju koronnego właśnie ten fragment Tyrolu, gdzie italofonów praktycznie nie było. No i przed Wielką Wojną późniejszy Tyrol, zamieszkany wedle austriackiego spisu ludności z 1910 roku, był przez 251 tysięcy osób i rzekomo 89% mówiło po niemiecku, 3,8% po landyńsku, 2,9% zaledwie po włosku. No i wśród między innymi ponad 29 tysięcy mieszkańców Bolzano, późniejszej stolicy tych terenów, 26,5 tysiąca stanowili w sumie Niemcy. No oczywiście historyczny Tyrol uległ tym samym rozpadowi na dwie, a może nawet można by powiedzieć na trzy partie, z czego przy Austrii pozostał Tyrol Północny z Tyrolem Wschodnim, to są te okolice Linzu. Ten drugi region był tak odtąd nazywany z powodu odcięcia go od głównego korpusu terytorialnego przez włoski Tyrol Południowy. No do dziś zresztą bardziej bezpośrednia droga Innsbruck-Lienz korytarzowo wiedzie przez terytorium włoskie, Brunico, Dobbiaco. Na znak narodowej wspólnoty wiele miejscowości południowo-niemieckiego obszaru kulturowego, czyli Bregencja, Graz, Innsbruck, Lienz, Linz, Salzburg, Wiedeń, Wiener Neustadt w Austrii czy Monachium, Norymberga, Rosenheim w Bawarii, nadało swym placom bądź ulicom nazwy odnoszące się właśnie do południowego Tyrolu. To jest bardzo ciekawe, bo ta ukształtowana na przełęczy Brenner nowa granica włosko-austriacka stała się wyraźnie naturalna z punktu widzenia geografii, a to za sprawą biegnącego tędy alpejskiego działu wód. Z jednej strony niejako wyrównano linię graniczną, likwidując charakterystyczny dla XIX-wiecznych konturów Austrii występ terytorialny powstały przez wchłonięcie Trentino w 1815 roku, stosunkowo głęboko na kierunku Werony, wcinający się w samo serce tych włoskich ziem i dotykający południowych brzegów jeziora Garda. Natomiast z drugiej strony, jak widać choćby po przytoczonym przeze mnie statystykach, objęła ona tereny bezsprzecznie niewłoskie i równie bezsprzecznie nie niemieckie. No praktycznie niejako automatycznie zrodziło to oczywiście taki poważny konflikt narodowościowy, dodatkowo zaostrzony, bo tam pojawili się też faszyści potem. No i 24 kwietnia 1921 roku, kiedy w Tyrolu pozostałym przy Austrii odbywał się plebiscyt za przyłączeniem do Rzeszy Niemieckiej, faszystowscy skwadryści włoscy przybyli głównie z Werony i dowodzeni przez Achille Strache, potem jednego z takich czołowych eksponentów reżimu, zakłócili tradycyjny przemarsz Tyrolczyków w strojach ludowych ulicami miasta. Oczywiście wraz z włoskimi nabytkami południowy Tyrol rychło poddany został polityce zmasowanej i wielopłaszczyznowej takiej italianizacji, bo za jej insurekcję posłużył w zasadzie przedstawiony 15 lipca 1923 roku przez włoskiego geografa Ettore Tolomei, urodzonego w trydenckim Rovereto, w rodzinie przybyłej tam z Toskanii, swoisty taki manifest Provvedimenti per l'Alto Adige. To jest też ciekawe, bo później zabroniono w ogóle używania samej nazwy Tyrolu na terenie Włoch i wprowadzono właśnie ten termin Górna Adyga. To powstało już z czasów napoleońskich. Południowy Tyrol stał się ponadto tak naprawdę celem promowania przez Rzym takiej imigracji z innych regionów Włoch, szczególnie mnogo napływającej tutaj z tutejszego Veneto i praktycznie Trentino. No, tak naprawdę okres międzywojenny to był dosyć, powiem szczerze, bardzo, bardzo oryginalny taki okres dla tego właśnie regionu.